Jeszcze.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest dziewiętnastego marca. Około piętnastu stopni jest pogoda. Ja wczoraj powypuszczałem matki z izolatorów i pomyślałem sobie, że często spotykam się z pytaniem, kiedy wypuszczać matki. I zawsze odpowiadam, że wtedy, kiedy mogą latać i mają po co latać. No, kwitnie w tej chwili iwa. Widzę, że noszą tam jakieś pyłki, jakiś pyłek. Ale a propos tego pytania, kiedy wypuszczać matki z izolatorów. Ja zwykle wypuszczałem po ósmego marca, no to dzisiaj jest jakby dziesięć dni później i często spotykałem, no czasami powiedzmy, spotykałem już takie niecierpliwe rodziny, które wewnątrz izolatorów budowały komórki pszczele i koniecznie, żeby matka tam chciała, żeby matka tam czerwiła. Izolator jest po to, żeby uniemożliwić matce czerwienie i ten. No ale pszczoły, jak już kiedyś mówiłem, tak jak mafia przed policją, tak samo one są zawsze pół kroku przed nami. No i proszę, oto są, oto jest skutek przedłużenia, że tak powiem, kryminału matki w izolatorze. Jedna rodzinka nabudowała, tu jest czerw kryty już, proszę zobaczyć. No aż mi szkoda tego wszystkiego, no ale takie, takie to jest. Tutaj druga rodzinka, o, nie dość, że wewnątrz nabudowały, to jeszcze nawet na zewnątrz. No tu matki nie było, na zewnątrz sobie nabudowały. Teraz druga rodzinka nabudowała na zewnątrz i proszę w środku, ile jest czerwiu, ile jest czerwiu krytego. Już pokażę. O, ile jest krytego czerwiu w środku. A to jest, no, jak to się mówi, na dłoń tego czerwiu. Następna, no ta się tak nie popisała, ale, ale, już, ale już zaczęły. Ta troszkę skromniej, ale, ale już coś zaczęły tu wydziwiać. No i ta chyba rekordzistka. Proszę. I proszę zobaczyć, jak sobie sprytnie poradziły. Plastry są przecież położone tak, prawda, w tym kierunku.
No to w tym kierunku to sobie nie mogły zrobić normalnej komórki. No sobie zrobiły w tym kierunku. O, proszę. Tu są larwy. Zaraz do słońca pokażę. O. No sobie zrobiły w tym kierunku. Także <clears throat> to jest taka trochę moja podpowiedź na pytanie, kiedy uwalniać matki z izolatorów po, na wiosnę, po zimie. No, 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 no nie wiem kiedy. Nie wiem kiedy. Różnica e, dziesięciu dni e, przyczyniła się do takich no, strat, może nie strat, ale, ale w każdym razie e, ten czerw karmicielki wykarmiły przecież, to są już larwy. O, zasklepione, nie? To, to on jest wykarmiony i on przepadł. <clears throat> Teraz na chwilę zrobimy przerwę. Ja otworzę ul i jestem zobowiązany pokazać Państwu żałosne wyniki mojego eksperymentu z bankiem matek. Nie wiem, czy jakakolwiek matka przeżyła, ale to zobaczymy. Ja jeszcze tam nie zaglądałem. Specjalnie ten ul zostawiłem na dzisiaj. No przerwijmy na chwilę. Dalej kontynuujemy dzisiejszy filmik. To jest ten ul, w którym jest tak zwany bank matek. No bank może został, a nie wiem, co jest z zawartością.
Ja często na spotkaniach z kolegami mówię, że przyznaję się, że prawdopodobnie popełniłem w czasie swoich zmagań z pszczelarstwem więcej błędów niż ktokolwiek z obecnych. I tutaj jest taki tego przykład. Proszę przyjrzeć się. To są klateczki. Ja specjalnie z drugiej strony porobiłem otworki dodatkowe, żeby był łatwiejszy kontakt pszczół z matkami. No tylko, że montując to wszystko, to zamontowałem odwrotnie, to znaczy tymi moimi otworkami w kierunku pszczół do zewnątrz, co spowodowało, że te yy, powiedzmy otworki, które łatwiej umożliwiały pszczołom kontakt z matką, zostały no, w środku tutaj. No i oczywiście prawdopodobnie te wszystkie matki nie przeżyły zimowli. Ja nie, ja nie przeżywam tego, bo ostatecznie połączy tę rodzinę z sąsiednią, i, która ma matkę. No tylko śmiesznie, że miał to być bank matek. Proszę zobaczyć. Nie ma się czym chwalić. W tych, z tych pięciu te trzy nie żyją. No i te dwie też nie żyją chyba. A to jest w ogóle pusta klateczka. Nie wiem dlaczego. No to cztery, ale cztery nie żyją. Bo widzę przez ten te otwory, które były, że tak powiem, bardziej wygodne dla pszczół do kontaktu z matkami, to włożyłem do środka, a te moje dziureczki na zewnątrz. No i zostały jeszcze dwie klateczki. Tu nie wiem dlaczego, ale tu matka nie żyje. A tu jest, dojście było dobre. No i I tutaj, tutaj podobnie. Tak, matka nie żyje. Więc proszę Państwa, no przykro mi, nie potrafiłem, nie potrafiłem właściwie zazimować tego banku matek. Szkoda tych pszczół. Ech. Będę się zastanawiał jeszcze, jakie błędy popełniłem. Jak na razie zimowla na przykład dwóch czy czterech matek w jednej rodzinie mi się udawała, ale nie w takich klateczkach, tylko no, w izolatorach, tam gdzie pszczoły mogły dojść. Ja jeszcze jedno sprawdzę, w tej chwili nawet. Sprawdźmy, bo jeśli było tak, że gdzieś wygryzła się, gdzieś wygryzła się matka, o której ja nie wiem, to y, wtedy nic dziwnego, że, że te matki, które były w izolatorze. Jeszcze sprawdzę, sprawdzę. Jeśli by taka matka była, to byłby czerw. No niestety nie ma żadnej matki.
Mój eksperyment z przezimowaniem matek w tak zwanym banku matek się nie udał. Wiem, że Małychinowi, nim mu Moskale rozwalili pasiekę, udało się z pięciu y, różnych układów stworzenia banku matek tylko w jednym z dwudziestu pięciu matek y, chyba mu przezimowało dwadzieścia jeden. Y, Ale tylko w jednym układzie. I to był układ taki, że te izolator był zrobiony z kraty dla poławiania propolisu i w, włożony w ramkę tak, jak ja tu włożyłem. I te przegródki dla matek były no, znacznie mniejsze niż, niż te klateczki tutaj są. Tam mu się udało, a w pozostałych chyba czterech y, układach, kiedy on y, próbował ten bank matek na przykład położyć na górę, na, na y, gniazdo, tam było miejsce, ocieplić i tak dalej, też z dwudziestu paru, ani jedna nie przezimowała. I w izolatorze takim włożonym między ramki, też zrobionym z takiego, też ani jedna nie przezimowała. No to są próby, no trudno. Tę rodzinę z radością połączę z taką jedną, która ma matkę, ale jest słaba i będzie fajnie. Dziękuję Państwu ślicznie. Powodzenia życzę w, na, w nowym sezonie.